Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Paź Pentakli. Dziś możemy pomyśleć o nowym interesie. Nowy pomysł da nam możliwości zarobienia pieniędzy. Niektórzy powinni zmienić zawód. Przede wszystkim po to, żeby znaleźć swoje powołanie. Dziś możemy dostać dobre wiadomości. Dziś do życia będziemy podchodzić praktycznie, odważnie i zachowawczo. To jest dobry dzień na podjęcie szkolenia czy nauki. Dziś również jakaś informacja, pomoc będzie miała dobry wpływ na naszą przyszłość i na nasze życie osobiste. Również można zaufać, zaufać osobie, o której myślisz. Dziś możemy mieć również dobrą sytuację finansową. Rada? Znajomość będzie obiecująca. Karty anielskie? Siła. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.